O, lecą.
Ucieka, goni Adam Zalewski. Pięknie przełożył auto, ależ może zaatakować Dawida w tym zakręcie. Pięknie, szeroko obaj wjeżdżają tutaj, ależ ładnie 16-latek terroryzuje Dawida Karkosika. Niesamowite, ależ grubo, a to są dopiero treningi. To jest coś niesamowitego.
Co?
Mamo, jadą!
Jadą? No to kto kogo ściga?
Ależ Piotrek potrafi pojechać. Mam nadzieję, że szybko się nie straci Piotrek, bo teraz już zbliżają się kolejni zawodnicy.
Fajnie.
Ale no uciekł, uciekł teraz
Uwaga.
Do ciebie!
Karolina na trasie. Artur Świerczek. Teraz
Pająk!
No ale to jest taki przejazd potwierdzający dyspozycję, no i też dla treningu. Maciej Jarkiewicz, zwycięzca kwalifikacji, ale szybko znowu leci. Wow! Wow, wow, wow! Jak blisko był tych separatorów. Można śmiało powiedzieć, że na odległość kartki papieru. Zrobił sobie takie jedno do... Ależ też szybko jedzie Dawid Karkosik. Ja myślę, troszeczkę nam się tu realizacyjnie to spóźniło. Karolina Pilarczyk i Przemysław Wojciechowski, ale wściekle się wrzuciła Karolina i błąd. Wielki błąd Przemka Wojciechowskiego. W tym momencie jest 0 według mnie dla Przemka. Ależ Karolina ładnie teraz uciekł Adam Zalewski na rozpędówce Arturowi Świerczkowi, bo teraz ta dwójka przed nami. Adam Zalewski, Team Redux, ucieka jak natchniony, ależ ma prędkość i na wprost za nim jedzie Artur Świerczek. Po to, żeby teraz zaatakować na rondzie, ale nie wstało mu auto. Nie jest w stanie atakować. To jest przejazd dla Adama Zalewskiego. Adam Zalewski, przejazd solo. Ależ on jest zawsze szybki, masa przyczepności w tym aucie, masa mocy, bardzo lekkie nadwozie, bardzo szybkie przekładki, bardzo szybki wlot teraz na to rondo i zobaczcie, jak pięknie, delikatnie schamował, teraz wyszedł szeroko pod separatory. I już mknie. Bmw ucieka. Jurek Tesław, a goni Adrian Rudek, ale szybko wjeżdża w trasę Jurek Tesław, ale Adrian Rudek jest w stanie go tam troszeczkę podgonić, ależ blisko tych separatorów są. Bardzo ładny przejazd Jurka Tesława, niestety pogubił się Adrian Rudek, podsterowność, odprostowanie i naprawdę nie jest w stanie. W Bmw 30 z V8, z turbiną, a goni go wolno ssącą M-ką. Michał Cygan pięknie jest w stanie wypracować linię Michał i jest w stanie utrzymać się za dużo mocniejszym autem, ale niestety teraz pomyłka, błąd, odprostowanie, masa podsterowności i potrącenie słupków jeszcze w dodatku. No i słuchajcie, oczywiście brawka, brawka dla nich, to była pierwsza seria. Było naprawdę grubiutko.
Przed nami druga seria, już teraz bez wirtualnych przeciwników, już teraz tylko i wyłącznie pary, które wyłonią nam zawodników, którzy uzupełnią topową ósemkę. Wojciechowskiego. Ten naprawdę mega dobrze, bo wow, szeroko Karolina zaraz bardzo blisko mnie tutaj przejechała. No i teraz obudziła swojego LS-a. Sprawiedliwa. No i zobaczmy. Adrian Rudek i od razu dokleja się Jurek Tesław na samym początku. Ach, i troszkę zbyt wcześnie zrobił ten atak, bo zobaczcie, co się stało teraz. Po pierwsze doszło do kontaktu. No słabo, słabo, strasznie słabo. Może nie ostatnia, no ale zobaczmy. Michał Cygan ucieka, Tomek Olejnik goni. W pierwszym przejeździe była przewaga dla Tomka Olejnika. Podsterowność u Michała Cygana, no i tak troszeczkę zabrakło teraz. A Tomek Olejnik zostawił sobie dużo miejsca, żeby nie dać się sprowokować do błędu.
Jedzie?
Przypominam, że jest oczywiście na żywo relacja tvkłodzka.pl. Możecie tam oglądać, jeżeli ktoś nie może być z nami. Powiedzcie mu. No i już czekamy, czekamy. Czekamy na te wyniki, żeby potwierdzić, kto przeszedł do topowej ósemki. Jak na razie nie widać, że za nim Karolina Pilarczyk teraz dopiero wyłoniła się do zakrętu, ależ niesamowite tempo Maćka Jarkiewicza. Nie jest w stanie zrobić nic Karolina Pilarczyk, ależ pięknie Maciek Jarkiewicz ucieka, a Karolina naprawdę robi co może, ależ teraz podsterowność. No i niestety auto nie... Kozłowski. Jeszcze niedawno stali pod jednym namiotem i naprawiali swoje auta, a teraz walczą. Dawid ucieka bardzo szybko, a Piotrek próbuje mu coś zadać, ale na razie nie jest w stanie nawiązać walki. Ależ pięknie wrzucił się Piotrek Kozłowski na tym rondzie. Piękny atak. Pięknie, pięknie Piotrek teraz próbował śledzić. Bardzo szybko już w pierwszym zakręcie, ale ładna linia Adriana Rudka. Pracuje teraz, blisko jest za Adamem, ale ładnie goni Rudek. Teraz odprostował. Niestety, troszkę taki błąd, przynajmniej dla mnie. Znowu odprostowanie. Adaś Zalewski radzi sobie pięknie, bez najmniejszego problemu. Szybko, na razie nie nawiązuje walki Tomek Olejnik, nie jest nigdzie blisko. Teraz przekładka, ale tempo narzucił Mospinek. On jedzie naprawdę niezwykle szybko. Może kiedy jedzie sam, tego nie widać, ale w parze to strasznie mocno widać.
Jarkiewicz goni, ładnie Karolina bardzo szybko, Maciek na razie nie jest w stanie nawiązać walki, ale teraz pięknie, szeroko, wjeżdża Karolina i niestety! Spin i to jest 0 punktów w tej sytuacji. Maciek Jarkiewicz najprawdopodobniej przejdzie do top 4. Błąd, ale będą teraz, mam nadzieję, jeszcze tutaj dla nas na chwilę, nie? Pomknęli do góry, myślałem, że przy przewagi słyszał na pewno, bo mówiłem to głośno, on miał otwarte drzwi, a teraz goni bez kompromisów, mimo że ma przewagę, ale pięknie, jaka prędkość! Zalewski, co on teraz robi? Siada na ćwiartkę Rudka! Adrian nie jest w stanie nic zrobić, błąd! Jakiś błąd, obaj wyspinowali, obaj się zatrzymali w jednym momencie, ale sędziowie będą mieli teraz ciężki, trudny orzech do zgryzienia.
Młody jest mistrz.
Tomek Olejnik troszkę płycej w tym zakręcie, Marcin Mospinek bardziej do wewnętrznej, teraz już jest blisko, teraz może zaatakować, ale się nawia Mospin teraz na to rondo, będzie atakował Tomka Olejnika, ładnie, blisko jest Mospin, klepnął ze sprzęgła, dokleja się, pięknie, kopiuje dokładnie to, co robi Tomek Olejnik, teraz już są w drugiej szybko przebiega, no ale dobrze, zobaczmy, mega szeroko, obaj wjeżdżają tutaj, ale pięknie Dawid Karkosik się dostosował. Piękny pokaz driftingu w wykonaniu tych dwóch zawodników. Coś niesamowitego, ależ fenomenalny Będzie przypalony łaczek. A z tej drugiej pary Adam Zalewski jest zwycięzcą. Adam Zalewski z Teamu Redux w topowej czwórce. Wielkie brawa, Karolina Pilarczyk i jeszcze Piotr Peter Kozłowski. No i zobaczcie, to jest drifting, to jest spontaniczne celebrowanie, spontaniczna radość kierowców. To jest prawdziwy festiwal, naprawdę mega jazdy. I już teraz symultanicznie zjeżdżają. Wow! To był taki mega spontaniczny pokaz radości. Jeszcze zostaje dopalony laczek. Oczywiście Federal Tires, sponsor Karoliny. Rzucili się obaj szybko w ten pierwszy zakręt, już mkną do nas tym łukiem. Przekładka, Rudek znowu bardzo blisko w tej części, ale tutaj wściekle szybki Maciej Jarkiewicz. Wow! Połamał się Adrian Rudek, ale jechał na wprost. Maciek Jarkiewicz daje tutaj prawdziwy pokaz driftu. Wow! Co to był za... A goni Mospinek, zobaczmy, bo wściekle szybki jest Karkosik. Wow! A Marcin Mospinek teraz się dokleja i mam nadzieję, że będzie mega blisko. Ale jeszcze brakuje takiego smaczku, takiego akcentu. Płynie tam bardzo szeroko, ale ma bardzo dużą prędkość. Poczekajmy na rozwój wypadku. Ale teraz ładnie Adrian Rudek ucieka, bez większych kłopotów. A Maciek Jarkiewicz dopada go na tym rączku. No i zobaczmy, jak sobie poradzi przy wyjściu. Maciek Jarkiewicz śledzi krok w krok. Wściekle ucieka i nie może nic zrobić. Nie może zgubić Karkosika. Karkosik jak natchniony, ale pięknie, ale blisko. No i wielkie brawa dla nich. Szybko Mospinek, teraz Adrian Rudek, no nie jest w stanie tutaj podgonić. Zobaczmy, co będzie na rondzie, ale szybko jedzie Mospin. Wow! Atakują to rondo, powiew powietrza, rusza gałęziami drzewa, które koło mnie rośnie. Oni jadą bardzo majestatycznie w tym dymie. Jest w świetnej dyspozycji, przy przekładce mega blisko na centymetry, przechodzi Karkosik. Wow! Ale szeroko, ale wściekle goni Karkosik. To jest coś niesamowitego. Maciej Jarkiewicz robi co może, żeby uciec, ale nie jest w stanie. Dawid Karkosik ma... Adrian Rudek ucieka, Marcin Mospinek goni, no jest sporo przerwy między autami. Czyżby Mospin nie był w stanie nawiązać walki teraz? Zobaczmy, są przy rondzie, Rudek duży kąt, Mospin zwolnił, ale takim skokiem teraz na drzwi Rudka poradził sobie. Mospinek, naprawdę bardzo ładny przejazd. Rudek trochę kanciasto, ale poczekajmy do końca. A może w ogóle żaden z nich nie ma przewagi, tylko jest równowaga. Zobaczmy, ucieka szybko bardzo Karkosik, ależ jest tutaj naprawdę mega szybko. Maciek Jarkiewicz, co za kąt, co za prędkość. Goni, goni Dawida Karkosika, a ten ucieka. Piękny przejazd, finał godny finału. Bez...